Moi drodzy, wy na tą sytuację z białoruskim czy rosyjskim dronem, który eksplodował na polu kukurydzy, źle patrzycie. To nie był żaden akt agresji czy nieprzyjaźni. Przecież jak zobaczycie kształt tego drona, on wyglądał jak prezent. To był dron przyjaźni. A że tam było pięć kilogramów ładunku wybuchowego? Wiecie, jacy są Rosjanie czy Białorusini. Trochę za dużo w robocie i już ktoś się zagapi. I po prostu ten ładunek, te pięć kilo trotylu, miał zapakować do innej paczki. Może pracował długo, miał długą zmianę, był zmęczony. Dron przyjaźni mógł zawierać w sobie matrioszkę, mógł zawierać dobrą flaszkę, kartoszki od kartoflanego pułkownika, cokolwiek, żeby nam pokazać, że ej, Polacy, pamiętamy o was. Dlatego uważam, że Polska powinna wysłać sporą liczbę dronów przyjaźni na Białoruś, zapakowane na przykład wódkami wyjebongo od Palikota, no bo nikt tego szajsu w Polsce nie chce kupić, a może by się to sprawdziło w Rosji czy na Białorusi i w ten sposób Palikot by spłacił swoje długi, ludzie by odzyskali pieniądze, a Białorusini delektowaliby się wódką wyjebongo. Tylko my musimy, panie Kosiniak-Kamysz, podjąć zdecydowane kroki i wysłać rój dronów przyjaźni do naszych przyjaciół zza wschodniej granicy. Pozdrawiam.